Przed obejrzeniem tego filmu zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Pamiętaj również o dzwoneczku. Pa!
Yo siemanko, z tej strony Alanowski X, a w dzisiejszym odcinku będziemy szukać bobra, bo ostatnio jak tu byłem w lesie, jesteśmy teraz w lesie, jak tu ostatnio byłem, to widziałem tu bobra, więc postanowiłem nagrać to. Więc teraz zapraszam do oglądania. Pamiętaj również o zostawieniu subskrypcji na moim kanale, dzwoneczka oraz łapeczki w górę. Zapraszam do oglądania. Teraz właśnie tu widać yy, obgryzione. Zobaczcie, muszę przejść. Tutaj byliśmy, to widziałem. Tutaj chodźcie. Tutaj jest tak widać. Zejść. Widać tu od bobra pogryzione. Widać, tylko że tu jest rzeczka i się boję, żeby mi tu nie wyskoczył. Jest rzeka, znaczy taki rów. Rów. I teraz idziemy dalej. Że dalej coś tutaj znajdziemy. Jest tu bardzo, tu bardzo dużo jakichś roślin, krzaków i, i dużo pokrzyw, więc się tak nie chodzi. Ale jak jest szczególnie bardzo dziś e, gorąco. Tu mamy kolejne. Ciekawe, czy to się da unieść. Ciężkie. Ale unieść się da. Chodź, sprawdzimy tutaj. Tu jest ta rzeczka. Żeby tu, ja tu patrzę, żeby ten bobry, bober mi tu nie wyskoczył na twarz. Tam może on być. Tam. Ale nie wiem. No, jeszcze tu patrzę. Schodzimy sobie po tym lasku. Piękny lasek. Taki spacerek. I postanowiłem, że nagram film. Później właśnie nagrywam. I zaraz będzie fajnie. Może bobra znajdziemy. Teraz pójdziemy. Um, pójdziemy do drugiego takiego rowu, ale on jest połączony taką rurą podziemną po, połączony. Tu mamy więc, jest takie tutaj, tak dużo jest tego. Takiego, nie wiem, coś z drewna zrobione. Z drewna, jakieś kory, jakieś trawy. Więc jak on by mi wyskoczył. Tutaj mamy jakieś, jakąś krzak duży, żeby się tutaj nie wywalić. Teraz może pójdziemy tam. Więc idziemy tam. Tam też, tam też jest taki rowek, więc zobaczymy. Chcę wam coś pokazać. Znalazłem to. Patrzcie. Nie wiem, czy to widzicie. Ale to jest nora jakaś.
Kurczę, ta gałąź zachodza, ale tam jest gałąź. Tam. Więc tak patrzę, że czy tam jest, czy nie ma. Tam, tam jest, tam. Tak zobaczę teraz. Więc idę się teraz yy, na ten drugi rów, co wam mówiłem. Drugi rów, tylko sobie przejdziemy tędy. Nie będziemy przechodzić tam mm, w bagnie jakimś. Idziemy teraz tam. To są jakieś drzewa. Jakiś piękny zapach natury. Piękności. Fajnie by było, jakby tu była jakaś górka. Ym, no to nie przejdziemy. Jakby była tutaj jakaś górka i by było tam sobie zobaczyć. Ostatnio to bobra widziałem, więc chciałem to nagrać, że mi już uciekł. Tu było, jest tak dużo drzew poobalanych od właśnie um, od właśnie bobra. Jesteśmy przy tym rowie, co wam mówiłem. Tylko tu jest pełno jeżyn. No, no. Jest tu woda. Trochę zejdę na dół. Mówiłem, że jest tak dużo wody. Po prostu szok. Ale to zarosło. Yy, bobra widziałem, tylko teraz jakoś go nie widać. Pokazywałem wam jeszcze ten nora. Były dwie nory, ale tej drugiej nory nie, nie znalazłem. Ja właśnie po tym lesie szukam jakichś drzew poobgryzanych. Wow, wow, wow. Idziemy jeszcze tutaj zobaczymy, żeby, żeby nie było, że ja bobra nie znalazłem. Chodźmy jeszcze tam. Ten las się tak jest, yy, że on tak urósł, jest tyle nowy, że to po prostu przejść nie da. Przejść się nie da. Więc tak trudno teraz tutaj poprzechodzić. Niestety bobra nie znaleźliśmy, ale też pokazałem wam dużo rzeczy. Jeśli wam się spodobało, zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek. To.